Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. Witamy się z wami w pierwszym vlogmasie. Myślę, że Niko już powoli zaczyna rozumieć, co się dzieje i chyba się już nie umie doczekać. No, ale nie ciągnij mnie, bo nie umiem pokazać, no. <laughs> I teraz mamy nie widać. Przestań, nie naciskaj. W każdym razie Niko jest od samego rana podekscytowany. Dzisiaj się wyjątkowo obudził o 6:30. Jak wczoraj <laughs> spał do 10:00, to dzisiaj właśnie wczesna pobudka. Nie zdążyłam nawet poćwiczyć, ale powiem wam szczerze, że nic nie szkodzi, ogarnęliśmy się. Tak, zjedliśmy śniadanie i jesteśmy gotowi do dzisiejszego właśnie nagrywania dla was vlogmasa. I zaczynamy od tego, że przenosimy się z Niko do kuchni, a przynajmniej ja, bo nie wiem, czy Niko będzie chciał. W każdym razie u mnie króluje w tym roku zdecydowanie kuchnia Zero Waste. Nie marnuję jedzenia i staram się wykorzystywać wszystko, co mamy, wiecie, do samego końca. A że robiłam kilka dni temu domowy hummus i została mi po prostu aquafaba, czyli wiecie, ta woda po prostu po ciecierzycy. To stwierdziłam, że dzisiaj zrobimy sobie już taki pierwszy, może nie do końca świąteczny przepis, ale mimo wszystko myślę, że czekolada do vlogmasu pasuje bardzo dobrze, więc zrobimy sobie dzisiaj właśnie taki dosyć prosty deser właśnie na bazie aquafaby, czekoladowy i będę korzystać z przepisu od Marty z Jadłonomii, ale to Wam zaraz wszystko pokażę. Rozpuściłam sobie przed chwilą czekoladę do przepisu i że jeszcze jest ciepła i nie mogę za bardzo nic zrobić, to pomyślałam sobie, że pokażę Wam szybko zamówienie z BPL, które ostatnio sobie zrobiłam i przyszło. W ogóle dziękuję jednej z Was, która mi właśnie ten sklep poleciła, jako sklep ze zdrową żywnością, z naturalnymi kosmetykami i tak dalej, i tak dalej. Mają naprawdę fajny wybór, dlatego też się zdecydowałam zrobić zamówienie u nich drugi raz, bo trochę rzeczy mi się skończyło. I będzie to niewielkie zamówienie, przede wszystkim produkty spożywcze, ale będzie też kilka kosmetyków. Niko tu już mi się oczywiście dobiera. Cześć! Pokażemy razem zamówienie, co? Więc jak widzicie, no nie ma tego dużo. Pierwsze co zrobiłam, to zrobiłam sobie zapas mojego ulubionego erytrytolu, którym słodzę kawę. Raczej herbaty piję gorzkie, ewentualnie piję z miodem, natomiast erytrytolu używam do słodzenia kawy i bardzo mi taka smakuje. Też się zastanawiam, czy nie wypróbować jakichś przepisów właśnie zamiast tradycyjnego cukru zamienić go na erytrytol. Zobaczymy. Więc zrobiłam sobie zapas 2, 4, 5 opakowań. One były w jakiejś właśnie promocji za 5 kg. Nie wiem, ile płaciłam. W każdym razie to jest zapas chyba na <laughs> pół roku, jak nie więcej. Tu był schowany woreczek lniany, który sobie kupiłam na chleb, bo mam jeden, a zazwyczaj kupuję dwa i zawsze z tym drugim był problem. Używałam czegoś innego i po prostu ziarenka mi potem sypały się w torbie, w zamrażarce, więc w końcu kupiłam drugi właśnie lniany worek. Tutaj moja ulubiona lipa. Kończę już poprzednie opakowanie.
Tutaj też sobie zrobiłam zapas mojego ulubionego soku malinowego, 3 sztuki. I to jest marka BioFood. Bardzo go lubię, on jest fajny, taki kwaskowaty, jak lubicie kwaśne rzeczy, tak jak na przykład ja, właśnie sok z malin, albo hibiskus, albo sok z cytryny, to Wam się sprawdzi. To jest też fajne właśnie przy przeziębieniach, jeżeli chcemy, wiecie, zawalczyć o siebie, wzmocnić odporność. Uwielbiam sok z malin i mój Niko zresztą też. I Niko właśnie wyczaił, gdzie jest schowany jego kalendarz adwentowy. I właśnie już go dorwał. <laughs> No, będziemy dzisiaj w ogóle robić tutaj znowu porządek na tej półce i robić miejsce na kalendarze, ale to później. Więc właśnie sok malinowy. Następnie zamówiłam sobie miód. To jest taki olbrzymi miód z pyłkiem pszczelim i propolisem. Ja sobie robię 2 razy do roku taką kurację właśnie miodem z propolisem. Właśnie też, żeby wzmacniać odporność. Pierwszy raz właśnie w tym roku o tej metodzie czytałam, żeby tak profilaktycznie sobie robić właśnie na wiosnę i na zimę taką kurację, więc tego roku wiosną robiłam i o dziwo nie byłam chora. W sensie rozchorowałam się zanim zrobiłam tą kurację, natomiast po tej kuracji nie byłam chora, aż do teraz, nie zapeszam. Ostatni raz byłam chora w lutym i też nawet mam takie podejrzenie, że mógł to być koronawirus, ale nieważne. W każdym razie właśnie będę sobie robić właśnie teraz znowu taką kurację miodem. Zamówiłam olbrzymie opakowanie masła klarowanego. Ostatnio miałam wrażenie, że kupiłam już największe możliwe, bo chyba było 800 ml, jakoś tak. Natomiast teraz udało mi się 1600 ml dostać, więc to będzie też na długi, długi czas. W mojej rodzinie była ta tradycja, że rybę na Wigilię piekło się właśnie też z dodatkiem masła klarowanego, które dodało po prostu super smak. I masło klarowane jest też bardzo zdrowe. Poczytajcie sobie, bo naprawdę ma fajne właściwości. I to by było tyle, jeśli chodzi o jedzenie i kilka kosmetyków. Alex poprosił mnie, żeby mu kupić krem do twarzy, więc zamówiłam mu taki Only Bio. Pierwszy raz mamy coś z tej marki, jak na razie Alex jest zadowolony. Jest fajny, bo w szklanym opakowaniu. Ja zamówiłam maskarę, bo moja z Alverde już na szczęście się kończy, jest beznadziejna. I zdecydowałam się na markę Puro Bio chyba, coś takiego. Więc maskarę będę testować, dam Wam znać. Zamówiłam sobie też z Ministerstwa Dobrego Mydła Eko Hydrolat Różany, bo nie mam teraz żadnego toniku. Miałam zdecydować się na polny warkocz, ale stwierdziłam, że chcę coś nowego przetestować. I tu mam dwa szampony w kostce, też moje odkrycie. Jest to miodowa mydlarnia i ten zapach jest obłędny. To jest miód i żurawina i to po prostu pachnie przepięknie. A drugi, jaki kupiłam, to jest, moi drodzy, trawa cytrynowa i też bardzo intensywnie właśnie pachnie trawą cytrynową. Naprawdę świetne zapachy. Plusem jest też to, że przychodzą te szampony w takich, jak widzicie, metalowych puszkach, więc ja na pewno będę je wykorzystywać chociażby jadąc na urlop, ale też myślę, że w domu pod prysznicem. I tu mam też zapas mydeł, również Ministerstwo Dobrego Mydła. I wybrałam ananas. Co my tu mamy dalej?
Marchewkę, bardzo byłam ciekawa tych zapachów. Tutaj mam ogórek, też musi być, myślę, ciekawy, taki orzeźwiający. I mydło, które już kiedyś miałam i było świetne, z takimi peelingującymi, jak możecie widzieć, drobinami, czyli cynamon. No, więc ma zapas też mydeł do mycia mamy. No i to całe nasze zakupy. Czekolada jest rozpuszczona i już przestygła całkiem w porządku, więc myślę, że jeszcze chwilę, jak będę ubijać aquafabę i ona będzie już całkowicie zimna. Będę korzystać z tego przepisu. Wegański mus czekoladowy, idealny, mam nadzieję, że tak wyjdzie. To jest przepis na 4-5 porcji, ja natomiast mam aż 400 ml aquafaby, więc będę używać no, podwójnej porcji czekolady. I zamiast gorzkiej użyję słodkiej, w sensie mlecznej. Gorzkiej mam tylko niestety w domu 100 gramów, więc po prostu będę używać podwójnej porcji czekolady właśnie mlecznej, ale sobie pominę ten krok, czyli nie będę dodawać cukru pudru, bo już by było za słodko. No i muszę właśnie jeszcze sobie wyciągnąć sól, bo teraz zauważyłam, że nie mam. Oj, i straciłam fokus, jest. Dobra, jeszcze sobie wezmę sól. Tu jest właśnie ta moja aquafaba, 400 ml. W przepisie mamy 150 ml, prawda? Tak, 150. Więc ja będę robić no, troszeczkę więcej niż dwie porcje. I będę po prostu ubijać wszystko w Lidlomixie, bo będzie mi najszybciej i najłatwiej z tą końcówką po prostu. I on się tutaj wsadza, o, do środka. Odpalimy go sobie w ogóle. O, i będę tutaj właśnie ubijać tą moją aquafabę. Całość potem będę mieszać delikatnie szpatułką, dodając powoli czekoladę i przełożę sobie później właśnie do tych filiżanek i ewentualnie do jeszcze jakiegoś pojemnika. I z tego, co widziałam, trzeba całość jeszcze później wrzucić do lodówki. Włożyć na godzinę do lodówki. No my pewnie na troszeczkę więcej, bo będziemy jeść raczej po obiedzie ten deser. Ubijała się całość 6 minut i otwarłam, żeby zobaczyć. Powiem Wam, <laughs> jestem zachwycona. Lidlomix sobie poradził z tym zadaniem po prostu genialnie. Zobaczcie, jaka wyszła gęsta, po prostu rewelacyjna piana. Teraz tak sobie myślę, że chyba to będę musiała przełożyć do osobnej miski, żeby po prostu łatwiej mi się dodawało właśnie tą rozpuszczoną czekoladę. I w ogóle okazało się, że na 400 ml aquafaby powinna mieć 400 gramów czekolady. Rozpuściłam tylko 200, natomiast stwierdziłam, że najpierw zrobię jakby z połowy porcji, bo nie chciałabym, żeby właśnie ten mus był aż tak, wiecie, słodki. A jeżeli się okaże, że jest taki nie za bardzo w smaku, to jeszcze rozpuszczę pół tabliczki, ewentualnie właśnie całą, żeby mieć, wiecie, równo 400 gramów. I tak wygląda gotowy mus. Ja do niego dodałam jeszcze troszeczkę cukru pudru i kakao, żeby właśnie ten kolor był bardziej intensywny.
Natomiast piana mi troszeczkę opadła podczas właśnie mieszania, więc może nie wygląda jakoś spektakularnie, ale próbowałam, jest naprawdę przepyszny. Więc macie do tego przepisu link w opisie. Ja, jeśli chodzi o Martę, ja ufam jej przepisom, bo sama mam od niej dwie książki, z których chętnie korzystam, obie o jadłonomie. Jeszcze brakuje mi tylko jadłonomia po polsku, natomiast przypuszczam, że za jakiś czas kupię. I mam już bardzo wiele jej przepisów sprawdzonych i wiedziałam, że ten na ten deser też będzie przepyszny. No i rzeczywiście tak jest. No, będziemy otwierać. Niko się już nie umie doczekać. W ogóle mamy ten kalendarz ponad miesiąc, już jak widzicie jest zmasakrowany, bo Niko powgniatał <laughs> chyba większość, jak nie wszystkie okienka. Będziemy szukać jedynki, tak? No to nie jest auto. To są pieski twoje, tak, i piłka tam jest. Gdzie jest jedyneczka? Tu jest. Musisz tu otworzyć, zobacz. Otwórz paluszkiem. No, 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 otwórz. No, patrz, tak mama ci pomoże. O, no, otwieraj. No brawo. Co jest w środku? Tutaj musisz też z tej strony, zobacz. To jest książeczka, ty lubisz książeczki? Podoba ci się? No, pokaż, co tam jest w środku. O, można podpisać, do kogo należy. No piękna. Jak ona się nazywa? Sky, prawda? Piłka. Niko wszędzie teraz <laughs> piłki widzi. Nauczył się mówić piłka, oczywiście po swojemu, i teraz wszędzie widzi piłki. I na pieski już też mówi po prostu piłka albo auto, bo wie, że jeżdżą te pieski autami. Dobra, Niko otworzył swój kalendarz, a za chwilę my zrobimy porządek tu na tej komodzie i ustawimy nasze, czyli ten drewniany domek Aleksa, i przyniosę tutaj też mój kalendarz z sylveco.
Something's tugging at my sleeve. I do believe it's Christmas. It's cold outside, but I'm warm within, 'cause Christmas time is here.
Nasze kalendarze już stoją. Nie wiedziałam, jak je poukładać, żeby jako tako był dostęp do każdego, ale myślę, że teraz jest całkiem spoko. Czekajcie, ten domek może trochę do przodu. Obcięłam wieczko z tego kalendarza sylveco, bo po prostu przeszkadzało mi i chciałam właśnie go postawić w pionie, a nie tak, wiecie, w poziomie, jak teoretycznie chyba powinien być, więc wieczko obcięte i może fajnie stać. Tutaj jest ten drewniany domek z Amazon, który Wam pokazywałam jakiś czas temu. I to jest taki kalendarz, wiecie, na lata, ręcznie robiony, drewniany, więc możemy wykorzystywać naprawdę długo. I z tyłu jest właśnie ten kalendarz The New Company z tymi zdrowymi batonikami bez plastiku i każdy właśnie produkt w środku to jest jedno zasadzone drzewo, ale to już chyba <laughs> mówiłam wiele razy, więc nie będę się powtarzać. Za niedługo będziemy te kalendarze otwierać. Mam dla Was w tym vlogu niespodziankę i powiem szczerze, że niesamowicie się cieszę, bo się nie spodziewałam, że będę ją dla Was mieć.
Mam nadzieję, że te z Was, które lubią kosmetyki Pixi, znowu się bardzo ucieszą, bo wczoraj przyszła właśnie kolejna od nich paczka. Ta już jest typowo świąteczna, więc mam takie wrażenie, jakbym dawała Wam, wiecie, sama od siebie prezent, więc bardzo się cieszę, że ona przyszła. Każdą paczką z Pixi się z Wami dzielę, z tego względu, że no nie byłabym w stanie zużyć tych wszystkich kosmetyków, które dostaję, a oni w tym roku wyjątkowo często wysyłają paczki. I oj, czekajcie, bo się zamyka. I tym razem paczka wygląda w ten sposób i mamy Hello Beautiful. I w środku mamy, moi drodzy, taką torebkę prezentową. I postaram się ją wyciągnąć, żeby tutaj niczego nie uszkodzić, więc naprawdę wczoraj jak odpakowywałam tą paczkę, miałam wrażenie, <laughs> jakbym sama dostała prezent. I w środku mamy bardzo fajne kosmetyki, które będziecie mogły zgarnąć w tym rozdaniu. Ja Wam szybko pokażę, żeby nie przedłużać. Najpierw mamy taki bardzo świąteczny zestaw, przepięknie błyszczący. Nie wiem, czy kamera to tak ładnie, wiecie, odda. Ach, nie na mnie, fokus tutaj. Opakowanie jest takie brokatowe, bardzo ładnie wygląda, <laughs> rzeczywiście tak świątecznie. I to jest zestaw ich trzech toników kultowych. Z tego co pamiętam, wszystkie te trzy toniki były u mnie już do wygrania jakiś czas temu w rozdaniach, więc dziewczyny, jeżeli miałyście, jeżeli Wam się sprawdziły, dajcie znać w komentarzach. Mamy tutaj Milky Tonic, Glow Tonic i Retinol Tonic. Tak jak mówię, to są ich kultowe produkty, więc one będą w takim właśnie zestawie. A drugą rzecz, którą możecie wygrać, to jest taka kosmetyczka. Ta kosmetyczka, powiem szczerze, że bardzo mi się podoba, bo jest fajna, zgrabna, taka idealna do torebki, nie za duża, nie za mała. Też fajnie by się sprawdziła na podróż. I w środku mamy produkty, które już miałam okazję przetestować. Mamy chusteczki do zmywania makijażu. Według, wiecie, tutaj zaleceń, bo mamy z tyłu, wiecie, karteczkę z opisem produktów i jak je właśnie używać. Powinniśmy tych chusteczek użyć najpierw, potem zmywamy sobie, w sensie oczyszczamy sobie twarz Glow Matte Cleanser, to jest ten pierwszy tutaj produkt, zmywamy sobie, oczyszczamy całą twarz. Potem używamy znowu Glow Toniku, więc mamy dwa razy Glow Tonic, będziecie miały większą pojemność do przetestowania. I na sam koniec po stonizowaniu nakładamy maseczkę Glow Matte Mask. Ja tą maskę miałam w wersji pełnowymiarowej. Chyba ją nadal mam, chyba jej jeszcze nie zużyłam, więc właśnie takie cztery produkty jeszcze są w środku i do tego właśnie kosmetyczka. Cały regulamin rozdania oczywiście macie znowu w opisie pod filmem, żeby po prostu tutaj nie trwało to tłumaczenie moje zbyt długo. Mam nadzieję, że się ucieszycie. Ja się cieszę niesamowicie, że mogę się tymi paczkami z Wami dzielić, no bo tak jak mówię, sama i tak bym tego nie zużyła, a skoro mogę Wam sprawić radość, no to czemu bym miała tego nie robić, więc zapraszam Was serdecznie do udziału w rozdaniu. Ja się zabieram teraz za zbieranie wszystkich jesiennych dekoracji, które mam w domu, bo Alex mi przed chwilą wyciągnął Z naszej komórki pudła, gdzie mam już, wiecie, dekoracje świąteczne i takie zimowe, więc stwierdziłam, że dzisiaj sobie pozbieram te jesienne, a przy okazji kolejnego vlogmasa będziemy już stroić mieszkanie właśnie tak na święta, tak zimowo. Natomiast dzisiaj chciałabym sobie właśnie powycierać kurze w miejscach, gdzie to będzie konieczne i właśnie pozbierać te jesienne dekoracje.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing
W tle oglądam sobie brzydule, chłopaki mi tu przeszkadzają i Niko oczywiście robi bałagan. Wyciągnął walizki, w sensie Alex wyciągnął, bo musiał się dostać do pudeł, a Niko oczywiście jeździ z tymi walizkami, o widzicie, cały, no staje na nich, cały czas tu coś się dzieje z nimi. W każdym razie mam dwa pudła z różnymi dekoracjami i możecie zobaczyć, że tych jesiennych w tym roku... <laughs> Co ty robisz? Ale skaczesz. Jesiennych w tym roku było naprawdę niewiele, bo nie potrzebuję. Miałam dwie poszewki na poduszki, z tego co wiem, chyba tu mam jeszcze ukryte dwie albo cztery, bo mam sześć takich kwadratowych 40 na 40 poduszek, więc w tym roku używałam tylko tych dwóch. Tu mam taki, widzicie, łańcuch z liści, no różne właśnie dekoracje, nie jest ich wiele. W tym roku tylko dokupiłam sobie kilka dyni, one były w takim zestawie w IKEA, bo miałam tylko dwie takie z AliExpress już sprzed wielu, wielu lat. Niestety Niko mi uszkodził jedną, a teraz ta druga już też, widzicie, jest w kawałku, muszę ją skleić. Niko, nie szukaj tu mi nic, bardzo cię proszę. Więc teraz będę właśnie te wszystkie jesienne rzeczy chować. Ja sobie zostawiłam sprzed wielu, wielu lat też właśnie takie, widzicie, jednorazówki. Tu coś mam z Hiszpanii, tu z Netto polskiego. To się świetnie sprawdza właśnie do przechowywania dekoracji. Jak już naprawdę nie macie swojej torby, musicie jakąś taką właśnie jednorazówkę wziąć, to postarajcie się ją wykorzystywać wielokrotnie. Ja właśnie robię tak, że trzymam właśnie dekoracje. No i co? Tutaj mam przygotowane już rzeczy, które będziemy używać do strojenia choinki. Tu jest taki materiał, który kładziemy pod choinką. Mamy bombki, tam są lampki, dwa zestawy. No i różne inne właśnie jeszcze dekoracje, więc to zostaje na najbliższe dni w naszej sypialni, bo będziemy wykorzystywać później, a ja się zabieram za te pudło, żeby już móc je schować. U nas jest już po 16 i powiem Wam, że tak naprawdę zimą to już można powiedzieć, że jest wieczór. Za chwilę będzie ciemno, więc pomyślałam sobie, że żeby nie mieć takich przygód jak w tamtym roku, że aparat bardzo fiksował z ostrością, kiedy było ciemno, to otworzę kalendarze, póki właśnie jeszcze dopisuje nam światło naturalne. Więc szybko otwierajmy, póki jeszcze właśnie mamy <laughs> dosyć dobre tutaj światło. Numerek 1 w kalendarzu sylveco. Jestem bardzo tego kalendarza, przyznam Wam się szczerze, ciekawa. O, coś wypada.
I co my tu mamy? Olejk, chyba tak to się czyta, hydrolat z nagietka. Piękne szklane opakowanie, co mnie mega cieszy, 10 ml, to będzie świetne na podróż i powiem Wam, że z tych 24 okienek na pewno wybiorę sobie takie właśnie miniatury, żeby je sobie zostawić po prostu, jak będę podróżować, a że my z Aleksem i z Niko dosyć często wyjeżdżamy, to takie naprawdę miniaturki się świetnie sprawdzą. Więc hydrolat z nagietka, ja Wam wcześniej pokazywałam, że kupiłam hydrolat z róży, właśnie z BPL, natomiast tam jest tylko 50 ml, więc ten na pewno pójdzie jako kolejny w użyciu, albo najpierw ten wypróbuję, zobaczymy. Aleks już swój kalendarz tutaj otworzył, o jedyneczka, dociśnijmy i z tego kalendarza numerek 1 mamy tutaj. Czekajcie, żebym umiała, ok. I mamy batonik, czyżby coś czekoladowego? Zaraz zobaczymy. Ach, nie umiem wyciągnąć. Widziałam, że te batony się pojawiły w DM-ie Nukao. I tu mamy solone migdały. No, no, no. Migdały z solą morską. Made to make you feel good. Produkt wegański, bio i to opakowanie nie jest plastikowe. O, dzisiaj mamy w kalendarzach takie oto dwa produkty. Ja właśnie przed chwilą położyłam Niko do łóżka. Mam nadzieję, że szybko zaśnie, bo tak jak Wam mówiłam, dzisiaj rano się naprawdę bardzo wcześnie obudził i już widziałam, że wieczorem był dosyć zmęczony. Ale oczywiście jak przyszedł, wiecie, czas, żeby się położyć do łóżka, to on nie chciał spać, więc zobaczymy, czy zaśnie szybko. Aleks poszedł do pracy, ja zostaję sama. Ja teraz mam w planach, że będę mieć czas dla siebie i że rano nie zdążyłam, wiecie, zrobić treningu, bo po prostu Niko, <laughs> no nie dałam rady, bo tak wcześnie wstał, to stwierdziłam, że teraz mam dosyć taką jeszcze, wiecie, młodą godzinę, bo jest, nie wiem, po 8 chyba. Czuję się też całkiem w porządku, więc chyba sobie po prostu zrobię jakieś takie 20-30 minut cardio, może wskoczę na mój rower stacjonarny. No i będę oglądać nowy sezon The Crown. Pisałam Wam na Instagramie, że oglądam. No i właśnie powiem Wam szczerze, że w ten czwarty sezon, tak mi się wydaje, że teraz wyszedł czwarty i bardzo się wciągnęłam, więc chyba dzisiaj sobie zobaczę jeszcze właśnie do mojego treningu jeden odcinek serialu, a potem uciekam spać. Mam nadzieję, że ten pierwszy vlogmas przypadł Wam do gustu, że spędziliście z nami fajnie czas. Ja bym chciała Wam w tym vlogmasie przekazać mega pozytywną energię, szczególnie tym z Was, którym tej energii brakuje, gdzieś jesteście, wiecie, bardziej tak pesymistycznie nastawieni. Mam nadzieję, że właśnie taka pozytywna energia z tych naszych vlogmasów będzie do Was bić i że z niej skorzystacie. No i że spędzimy sobie właśnie razem fajnie ten czas do świąt. Więc mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym vlogmasie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki, pa pa.
Well, I'm all.